Ostatnio miałam dłuższą przerwę na moim kanale na YouTubie, ale wracam i to nie z byle czym. Na początek super seria z kontentem rozrywkowym, która na pewno Wam się spodoba. I dlatego na początek, słuchajcie, bo mamy już nagraną kolejną serię, która wejdzie następna, a tutaj kawałek. Witam Was, kochani, ten odcinek rozpoczyna moją nową serię Gigantyczny Pąk.
Dobra, Borys was teraz rozwala.
Prawie, prawie. Ale jak coś, to Joker ma dwie próby.
Co?
Ja ustalam zasady, bo to mój odcinek. Trzy, dwa, jeden, start! Oj, to jest grube.
To jest niemożliwe.
Oj, dobra.
Czeka się! Do kubła! Do kubła!
Seria, która właśnie się rozpoczyna, jest na tyle gruba i fajna, że mam pomoc! Marta, Mila, Maja, wszystkie na M! Kiedyś nas nazywali for... Forem?
Foremki.
Foremki, jak byliśmy w szkole. Dlaczego w ogóle, dziewczyny, o co chodzi? Pewnie ich nie znacie, ale poznacie, bo my się znamy pół życia.
Riki tiki bum.
Riki tiki bum.
Riki tiki bum.
Habum, habum.
Ja se guma zjem! O!
Komunia, ty jesteś głupia, trochę usuń to, Boże święty.
A ja przez możliwości, jakie teraz mam, ostatnio zabrałam swoją rodzinkę na wakacje. No i teraz kolej na dziewczyny, więc lecimy na podróż życia.
Już gotowe? Wszystkie?
Tak. No to let's go. Lecimy na zakupy. Jesteśmy. Nie jest za tanio. trzysta sześćdziesiąt. Ale tak.
Mega ładna. sto dziewięćdziesiąt ja myślę.
I wtedy byś kupiła ją?
Nie.
trzysta.
Co? No to ona jest prawie w tej samej cenie co ta.
Oni jak niezdrowo, a ja tutaj proszę, ręcznie lepione pierożki.
Trzeba iść korki włączyć.
Co się stało teraz?
Gdzie są korki?
Ale wiecie, to może przez tą lampę, czy przez co?
Nie, wszystko
może przez to, że ja tak cały czas wtykałam.
Nie, bo my z Monią też już zawsze miałyście...
Ale czekajcie, bo lampa działa.
What the fuck?
O. O.
Ej, boję się, że znowu...
Co?
A to tylko ta lampa świeci w tym Aha, lampa po prostu się zgasiła.
bo, bo tylko ta lampa świeci.
Jesteśmy już w domu i stwierdziłam, że pozadajemy sobie pytanka, kilka spicy pytanek i pomoże nam w tym Opera, e, przeglądarka Opera. I tutaj mamy A I, który się nazywa Aria i będziemy się pytać Ari, będziemy prosić ją o pomoc, żeby nam wymyśliła pytanie. A oprócz Ari macie taką funkcję jak Tab Island i jest to taka funkcja, która pozwala Wam ładnie posegregować rzeczy, które sprawdzacie właśnie w internecie. To jest super, bo ja na przykład teraz szukam hoteli na naszą podróż babską i tutaj mam, widzicie, posortowane ładnie Airbnb, Booking, I wszystko mam na swoim miejscu, nie muszę nic szukać, nie mam otwartych miliona kart. To jest super opcja.
Uwielbiam też opcję V P N w Operze, która pozwala zmienić swoją lokalizację i zapewnia większą prywatność. Dzięki temu, będąc w Polsce, możecie zmienić lokalizację na inny kraj, aby na przykład oglądać seriale, które są tam dostępne.
No i na tym pasku, gdzie jest Aria, macie również na samym dole takie coś jak odtwarzacz i tutaj zobaczcie, wchodzicie sobie i możecie wyszukać swoją ulubioną muzykę. Także naprawdę macie tutaj wiele funkcji, usprawnia Wam to, ułatwia Wam to życie. Mocne pytania do przyjaciółek. Mamy! Ile razy miałam złamane serce? Czekaj, tylko pokażę. Tak myślę.
Dobra, ja strzelam na dwa.
A wy?
Cztery.
Trzy. Maja była najbliżej.
Jeden.
Jeden, no. Ja policzyłam kilka relacji na początek w swojej głowie, ale później mówię, no nie, bo niektóre były takie naprawdę na takim poziomie bardzo wstępnym, więc jakbym faktycznie miała powiedzieć, gdzie tak poczułam się najgorzej przez kogoś, no to chyba raz.
No.
Mm.
No. Wymień trzy rzeczy, które trzeba wymienić w ciągu pięciu sekund.
Wymienić.
Dobra, mam dla Mili stolice krajów Europy.
Berlin, Warszawa, Praga.
Dobra. <laughs> Dobra, pytanie dla Mai.
Nie, przestań.
Czy uważasz, że pieniądze szczęścia nie dają?
No, pieniądze nie dają szczęścia, ale dają taki, ym, takie życie na dobrym poziomie. No, szczęścia nie dają.
Dobrze.
Nie.
A Maja ostatnio wyjechałyśmy autem i ona do mnie: lepiej płakać niż na rowerze.
Słuchajcie, Maja jeszcze po prostu P R-ową odpowiedź chciała dać. To początki, wiecie jak jest.
Ej, nie, nie, ale od nowa wymyśl jeszcze jedno.
Jest!
Jak powiedziałam, że pieniądze nie dają szczęścia, oczywiście, że dają, możliwości przede wszystkim, a możliwości, które i tak dalej, to daje nam szczęście.
Tak.
No, ja też uważam, że pieniądze pomagają w
Oś... Tak.
Tak, we wszystkim.
spełnianiu y, marzeń, czyli co jest tym następstwem, dają nam szczęście.
Tak, tak.
Dokładnie tak.
Więc tak.
Ale czy są najważniejsze? Totalnie nie.
No, no.
Czy jest coś, co wie o mnie bardzo mało osób, a wy na przykład wiecie? Jakiś moje sekret czy coś?
Tak. No to na przykład jak zrobiłaś imprezę i...
Nie, tego nie mówię.
I...
<laughs> No dobra, myślę, że już mamy wszystko. Jak ona to robi?
Ty trenowałaś coś.
No nie, właśnie ja zawsze taka byłam akrobatka.
Mi się wydaje, że ty chodziłaś na balet.
Nie.
Teraz czacza.
Ej, patrzcie, jakie one mi tu zrobiły syf straszny.
Co jak co? Ja się staram nie krytykować nikogo i nikogo stylu, ale Boże, patrzcie, co to jest, ja w to nie wierzę. Wyglądasz jak stewardessa po prostu.
Może ty się tak przebierz, bo oni też mają granatowe lot stroje i będziemy siedzieć obok siebie.
Nie, Maja nas do biznes klasy wtedy da! Jesteśmy już po całodniowych nagrywkach, teraz się pakujemy jeszcze finalnie, drukujemy jakieś rzeczy i robię sobie jedzenie, bo ja zawsze jak mam dużo rzeczy w ciągu dnia do robienia, to zapominam o jedzeniu, o piciu i czuję, jak mnie po prostu głowa boli, jak ja jestem głodna. Nie mamy prądu. Wtedy nam się wyłączyło, tak naprawdę tylko lampa nam się wyłączyła, a teraz faktycznie nam wywaliło korki. Nie wiem, czy to jest jakiś kurde pech, czy to jest przypadek? Nie sądzę.
Najgorsze jest... Możesz nie tak wysoko?
No.
Najgorsze jest to, że już po prostu wszystkie korki są do góry i już nie ma co dać do góry.
Zadzwonimy może do jakiegoś sąsiada?
Jest jeszcze jakaś inna skrzynka?
No jest jeszcze jedna.
Ale gdzie?
Na dworze.
Mi się wydaje, że Bóg Losus YouTubosus nam daje specjalny content. Ty nas wystraszasz najpierw, a później Maja.
No. Ja nie.
Mila wystraszyła tym odkurzaczem.
Ja nie. No i co teraz?
No bo ja się wystraszyłam, to dla mnie było straszne.
Cicho, cicho. Nie możemy się obwiniać.
Czemu ty nie zadzwonisz jeszcze raz do tego Pedra?
Ja nagrywam.
Czyli wszystkie na dół. Ej,
Trzy, cztery. Dobry wieczór, bo nam tutaj wywaliło u mnie w mieszkaniu korki. Dzień wylotu, a my w popłochu. Ej, nie no hit, słuchajcie, mamy takie malutkie autko, a mamy chyba siedem walizek w sumie.
A pokaż bagażnik. Tak.
Walizki plus torby.
No.
I plecaki jeszcze. To jest dziesięć jak nic.
Przeszliśmy.
No, teraz już tylko z górki. Mam takiego Stanleya i kupiłam sobie futerał i dosłownie w drodze na lotnisko przyjechałam pod InPost i przyszedł mi akurat futerał na to. A będziemy dużo łazić tam, gdzie będziemy. Radości tak, ciągle. Mamy straszną pogodę na lot, niestety. To mnie troszeczkę stresuje.
Załatwiłem.
Idealna miejscówka. Przesyłam pliki do tego filmu, który widzicie, tylko te, które nagraliśmy wczoraj, więc jest grubo, jest y, wszystko na szybko, ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie i że oglądacie teraz ten film.
Idziesz na misję kupić cytrynę, tak?
Tak. Na lotnisku, bo potrzebuję mieć wodę z cytrynką i mi to nie interesi.
Myślisz, że ci się uda?
Tak. Stary, ja nie ogarnę? Jeszcze za darmo ogarnęłam. Dał mi jakiś gostek w jakimś takim, w jakiejś kawiarni, mówię, czy mogę kupić cytrynę? On, może pani dostać za darmo. I mi dał pełno. A teraz idę po wodę.
Ja myślę, że to twój uśmiech wszystko załatwił.
Tak. Wstawiliśmy post, że lecimy i nie mówimy gdzie jeszcze, niech ludzie zgadują, ale już pierwsza osoba zgadła.
A, brawo dla ciebie!
Brawo! Mila nas okłamała, jednak nikt nie napisał.
Ale przecież nie.
Wchodzimy. Stres. Lecimy.
Przepuścili cię.
Tak. Jesteśmy już przy, po bramkach. Może biznes class?
A przecież ja biznes kupiłem. Ja idę tam.
Dobra, my już siedzimy, my siedzimy razem, tam są dziewczyny. I lecimy. Chyba sobie obejrzę tą małą syrenkę. Mamy jedzonko! Ja mam kurczaczka z ryżem i pachnie przepięknie. A ja sobie wzięłam, słuchajcie, pierogi. Bardzo ładnie. Testujemy. Ja mam jakieś sushi. Testujemy teraz to. Poleciało nam i za wszystko poleciało. Trzy dał. Ale czekaj, trzy cztery miało być. Trzy cztery. Takie dziwne. Dobre. Ale śmierdzi. Tak, popatrzcie, ile tapety. Jesteśmy już w kiblu i myjemy sobie twarz, ale się okazało, że nikt z nas nie ma płynu do demakijażu.
Zmyjemy wodą.
Kurde, ale szczerze, robimy sobie płatki pod oczy i maseczki? No tak! Wyszedłam na mokry jakieś. Hairstyle in airplane. Jedziemy za dwie godziny. Nie mamy hotelu jeszcze. A co? Najwyżej będziemy spać w metrze.
Ze szczurami.
No. Mi się wyczerpały baterie społeczne już. Jak nie wyjdę, to nie... Teraz ogarniemy hotel, godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia jeden.
Jak myślisz, ile się wyrobimy? pięć minut, nie?
No, może z dziesięć. W ogóle to jest hit, tysiąc trzysta złotych za dosłownie kilka godzin. Bo jutro jest teraz już prawie dwudziesta czwarta, a jutro jedenasta jest wymeldowanie. No ale trudno. To jest jeden z, jedna z takich najtańszych opcji. How much cost?
ninety-five dollar.
ninety-five.
ninety-five. A, bo tax.
Oh my.
Okej.
Zawsze najwięcej się płaci, jak się z lotniska jedzie w pierwszy dzień do, do hotelu i my już to po prostu z Pedrem przerabiamy za każdym razem, ale to no ciężko, żeby było inaczej. Więc zamawiamy Ubera, uwaga, za osiemdziesiąt cztery dolary. Strasznie mnie to wkurza, bo zamówiłam Uber X L. X L do sześciu osób, a on nam mówi cztery. Only cztery, only cztery. I musiałam odmówić, zabuliłam sześć euro, dolarów i musiałam zamówić kolejnego. Dlatego ja zawsze powtarzam, że Polska to jest najlepszy kraj. Dobra, piszę do niego. We are six people.
Five. Five.
Five. Five. Good or not? No. Ok. Udało się! We did it! A czuję się, jakbym tu była kurde wczoraj. To wygląda jak y, więzienie.
My chyba nagrywamy odcinek, spędzamy noc w najgorszym hotelu.
Urbex.
A z której, gdzie, jaki mamy numer?
osiem, osiem, zero. To w ogóle...
To nie tu!
osiem
osiem
Albo osiem,
siedem.
siedem zero.
zero. No ale to jest... Ej, to jest normalnie jak więzienie.
Ja się boję, że tu szczur nam wyskoczy.
Dobra.
Nie, dobra, nieźle, ja spałam w gorszych warunkach. Ej, nie umiem tu wejść! <laughs> Kurde, zamyka się.
O matko!
Ej, ale nie mamy pościeli!
I nie mamy w ogóle toalety! Jakiś robak! Chodzi tu robak. Robaka zauważyliśmy? Światło nam już prawie zgasło.
No to światło jak się ten...
Nie mamy toalety i zapłaciłam za to tysiąc sto złotych, przypominam. Ja się boję, że to będą szczury.
Ja się też boję.
Ej, chodźcie ze mną siku. To jest chyba najgorsze warunki, w jakich spałam. Porównywalny jest hotel, w którym spałam dzień przed wejściem do programu. Widziałam tam chyba z trzy karaluchy. Było nie fajnie, ale tutaj chyba jest gorzej.
Musimy ciszej gadać, bo to właśnie takie dziwne ziomki chodzą.
Jaki dziwny
O, w skarpetach chodzi. Jakiś dziwny ziomek.
Ja się boję strasznie. Ja że oprócz robaków tu też mogą być ludzie jacyś świrnięci.
Mhm.
Szymon, dobrze, że my cię mamy tutaj przecież M M A.
No. Ale ochrona jest to, wiesz, ekstra czas.
Widzimy się jutro. Trzymajcie za nas kciuki. Jest. Ej, zapomniałam, że wam nie powiedzieliśmy finalnie, gdzie jesteśmy. Uwaga, uwaga, jesteśmy w...